Michał, gratuluję tego zwycięstwa, chociaż końcówka nerwowa chyba trochę na własne życzenie.
Myślę, że nie tylko końcówka, cały mecz graliśmy nerwowo. Pokazała to pierwsza połowa, gdzie popełniliśmy bodajże 15 strat, więc tak naprawdę cały mecz był nerwowy. W pewnym momencie odskoczyliśmy chyba nawet na 14 punktów, ale to jak widać nic nam nie pomogło, ale nie pomogło ustabilizować tej gry naszej.
Dzisiaj do składu Trefla wrócił Paweł Leończyk, miał pomóc pod koszem, ale to wy jednak dzisiaj na tych tablicach byliście lepsi.
Staraliśmy się, tak. Zrobiliśmy, co w naszej mocy było możliwe i cieszę się, że wygraliśmy ten mecz.
Trójka siedziała twoim kolegom, tobie też.
No, nie wiem, jak to wyglądało w statystykach, więc ciężko tak.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, więc się działo.
Jesteście przez cały czas w czołówce, bijecie się o to trzecie miejsce w tabeli. Dzisiaj udało się utrzymać to trzecie miejsce.
Dlaczego trzecie? Bijemy się cały czas o może nawet i pierwsze, jeżeli jeszcze są takie matematyczne możliwości, więc przed nami trzy ważne mecze. Nie możemy odpuścić żadnego i chcemy je na pewno wygrać.
Gratuluję dzisiejszej wygranej, dzięki.
Tak jak już powiedziałeś, szkoda, pewnie nie tak wyobrażałeś sobie powrót do gry, bo mimo, że ten mecz był wyrównany i w końcówce mieliście jeszcze swoją szansę, to no, zeszliście z parkietu pokonani.
Tak. No, ja chciałem jak najbardziej pomóc zespołowi dzisiaj. Jeszcze powiedzmy nie wszystko jest w porządku, ale no, starałem się no, po prostu pomóc tak, żeby wygrać ten mecz. Nie udało się. Szkoda, bo wiedzieliśmy, że drużyna z Torunia już przegrała i naprawdę byłoby spokojniej. Moglibyśmy w spokoju się przygotowywać do kolejnych spotkań, a tak oni cały czas siedzą nam na plecach i no musimy walczyć do samego końca. Po prostu musimy wygrywać. My jesteśmy w takiej sytuacji, że jeśli my będziemy wygrywać, to nie musimy się obawiać nikogo.
W pierwszej połowie wyglądało to tak, że wymuszaliście błędy graczy Rosy. Z kolei kiedy już nie wiem, w walce pod tablicami nie potrafiliście zatrzymać Johna Turka i też zawodników wysokich, ale po przerwie z kolei, jeśli chodzi o zbiórkę, to poprawiliście ten element, zabrakło trochę skuteczności.
No tak, to znaczy może wysocy czy ogólnie Turek dużo punktów nam nie rzucił, ale na pewno dużo zbierał, był aktywny na zbiórkach i ogólnie też no, cała drużyna Rosy, za dużo tych zbiórek w ataku było. No nam brakowało skuteczności, ale jak no nie ma tej skuteczności, musimy walczyć w obronie dużo mocniej i Wybrać parę piłek, wybronić kilka akcji i no, jeśli nie trafiamy gdzieś z daleka, musimy się postarać o inne rozwiązanie sytuacji na parkiecie, nie tylko cały czas przejść do przodu i rzucać, aż może wpadnie, tylko po prostu musimy czasami w jakiś inny sposób zagrać, a czasami tego nam brakuje i no szkoda, bo naprawdę okej, walka była na dobrym poziomie, ale tak jak już mówiłem wcześniej, troszeczkę musimy więcej dołożyć tych koszykarskich elementów, tej mądrości. Tutaj Rosa jest bardzo doświadczonym zespołem. Oni grają już ze sobą, no, większość zawodników jakiś czas, dodają tylko tam do tego zespołu jakieś nowe elementy, znają się bardzo dobrze. Trener z nim już pracuje też dłuższy okres czasu, więc oni grają naprawdę mądrze, spokojnie. Kiedy trzeba, to przyspieszają, bo mają dwóch Amerykanów, którzy napędzają te kontrataki, więc no bardzo groźny zespół. No. Walczyliśmy dzisiaj z nimi, no ale nie starczyło, może nie sił, ale no po prostu nie wystarczyło dzisiaj to do tego, żeby wygrać.
No, wystarczyło w kolejnych meczach. Dzięki.